Więcej życia. To jest punkt zbiorny, czyli na przykład nadusimy to i nadusimy tu, to tutaj ci się patrzę.
Właśnie umieściłeś punkt zborny dla twojej budowli.
<coughs> Pójdą.
Za każdym razem, gdy jednostka z tego budynku zakończy szkolenie, będzie automatycznie podążać do tego punktu.
Tworzą się. No i tam,
Aby umieścić punkt
Oddam życie za
wiecie.
zborny, zaznacz jedną z budowli, w których mogą szkolić się jednostki i kliknij prawym przyciskiem w miejscu, gdzie chcesz ustawić ten punkt.
hordę.
Tu się budują. Ja tą część zrobię w dwóch odcinkach, bo to jest akurat bardzo długa, albo nawet w trzech. Najdłuższa akurat z tych wszystkich.
Oddam życie za hordę.
Tutaj jeszcze tylko trzy, musi być pięciu. Tutaj. To tak fajnie czasami wygląda, a ten boss w własnej grze nie jest dostępny.
Bierzmy się do roboty.
On jest tylko w kampanii dostępny.
Dabu. Za honor.
Ale nawet fajny jest. Jego najlepszy czar to jest właśnie taki grom, takie góry wystają, nie? Tutaj tworzy wilki, to jest naj, najlepsze, dwa wilki.
Oddam życie za hordę.
Albo na, jednego na początku, no a później takie ogromne one się stają.
Panie, panie!
Czego ty chcesz?
Jak, jak pewnie się domyślacie, on, one y, pomagają ci w walce.
No. Brat ma rację. Mamy trzech siepaczy, jeszcze dwóch. Jak będziemy mieli pięciu, to pewnie będziemy musieli zniszczyć ich główną bazę, ale oni tam mają strasznie dużo wojsk.
Oddam życie za hordę.
Ale się przejdzie. Jakby mówiłem już o kodach, to dużo jest tych kodów.
Duchy są niespokojne.
Można przejść grę z kodami, ale lepiej bez, bo nie ma takiej zabawy. Mój brat akurat w własnej grze to cały czas gra na kodach, nie? Bo on tam połowa na połowę w to gra.
Bo to ci dodaje złota i drewna i y, niezniszczalność, niezniszczalność i y, szybciej można budować.
Niezniszczalność, takie różne. I mamy pięciu siepaczy.
Oddam życie za hordę.
Teraz mamy drugą misję. Zbuduj legowisko. Wykonane. Jeszcze będzie horda. No dobra. Zobaczymy, co będziemy musieli zrobić. O, będą budowali mur, żeby nas zniszczyć.
Twoi orkowie naruszyli układ o internowaniu.
Most.
Schwytaliśmy już jednego z waszych dowódców. Jeśli się teraz poddacie, darujemy wam życie.
Na razie mało ich jest, ale potem mogą dojść jednostki ich.
O, tutaj u...
Wodzu, oni mówią, że złapali jednego z naszych dowódców.
nasz uwięzili.
Może mają na myśli Groma.
Mam nadzieję, że nie. Ale jeśli rzeczywiście schwytali Hellscreama, gorzko tego pożałują. Lok, Tar, Ogar! Dalej, moi wojownicy! Musimy przegnać ludzi!
Jaką misję? Musimy pewnie zniszczyć ich
Atakują nasze miasto!
No, bo tu my tu mamy. To jest nasza obrona taka. No i już im dedu i główny bohater. No, nie mają szans na początku, ale później będą lepsi, nie? Na razie nie mamy odkrytej misji, ale będziemy musieli ich zniszczyć. Stworzymy więcej tych, yy, się patrzy.
Trzeba więcej złota.
No, zawsze, zawsze przydatni.
Hmm? Atakują nasze miasto.
Oni tam, że niby atakują, nie? A i tak patrzcie jak, patrzcie jak wygraliśmy. Nawet jednego nie zniszczyli.
Czego ty chcieć?
Ale spokojnie, nie mają szans.
Te parszywe człeczyny zostały zniszczone.
Chętnie.
Na razie oczywiście.
Przenieść Thralla i resztę swoich sił za most. Poszukaj tam Groma.
Spoko, wygramy. Jeszcze jednego.
Oddam życie za hordy.
Jeden z twoich budynków został uszkodzony w czasie walki. Aby naprawić uszkodzone budynki, wybierz peona, naciśnij przycisk naprawy, a następnie kliknij lewym
No tak.
Lok Regar Nogal.
klawiszem myszki na odpowiednim budynku.
Jeszcze jeden i zaraz zaczniemy walkę. Pewnie zaraz będzie koniec, więc my tam tak wiecie, żeby było dobrze.
Oddam życie za hordy.
Kolejny P. No tak jest, nie?
Jestem wodzem.
Dobra, idziemy.
Tak.
Tutaj jest nasze na szczęście jeszcze, ale oni będą, oni tutaj będą iść.
Dabu. Za honor.
Spokojnie z nimi wygramy, ale wiecie, to trzeba umieć trochę.
Tak.
Niestety kończy nam się limit, więc teraz przerwiemy i wznowimy w następnej części, a część się szybko pojawi.
Dabu. Za honor. Tak.
Nara, subskrybujcie, ocenę oczywiście, cześć.